Gadowski. To spotkanie potrwa około no, między pięćdziesiąt a godziną. Mam wielką prośbę do Państwa o wyłączenie telefonów, bo wyszliśmy z podziemi i w związku z tym tu telefony działają i nie, chcie, nie chcielibyśmy, żeby bez przerwy dzwoniły. Także myślę, że już możemy spokojnie rozpocząć. Nasi goście już też wyłączają telefony i
No. Ktoś musi dawać przykład.
może zaczniemy od sytuacji naszego sąsiada, naszych sąsiadów, czyli Ukraina, Rosja i sytuacja Polski w tym świetle.
Tym razem odwrót.
Raz, dwa. Robi, nie robi.
Działa, tylko trzeba go włączyć.
Gdzie się?
Włączyłeś.
Tak, zagadaj.
Dzień dobry. Nie.
Nie działa. Trzeba pod...
Raz, dwa.
Podgłośnijcie. Proszę o podgłośnienie.
Raz, dwa.
Masz.
No może.
Dobry wieczór Państwu. Sprawa ukraińska się komplikuje coraz bardziej. Znaczy intelektualnie jest proste. Komplikacja nie polega na tym, że nie rozumiemy, bo chyba dosyć dobrze rozumiemy, co się dzieje. Komplikuje się w tym sensie, że nie za bardzo widzimy dobre wyjście, a nie widzimy go głównie dlatego, że jak się zdaje z polskiej perspektywy, ci, którzy mieliby największy potencjalny wpływ na hamowanie inicjatywy politycznej i militarnej Rosji, czyli Putina, nie, nie za bardzo chcą zobaczyć sprawy takimi, jakie w rzeczywistości są. Taka jest, taki jest mój pogląd. Dzisiaj czytaliśmy w gazetach, że szczyt NATO, który odbędzie się w Walii za kilka dni, ma ciągle traktować absolutnie serio umowę NATO-Rosja z roku dziewięćdziesiątego siódmego, czyli z roku, kiedy po, po Jelcynie, pardon, Rosja robiła wrażenie kraju, który jakkolwiek jest w innym miejscu niż Zachód, to orientuje się jak gdyby w podobnym kierunku, tak? Można by tak delikatnie to nazwać, czyli robiła wrażenie kraju, który zasadniczo nie stwarza takiego zagrożenia, czy podobnego zagrożenia, jakie stwarzał dla zachodnich demokracji Związek Sowiecki. Otóż dzisiaj sytuacja jest dramatycznie inna, radykalnie inna, stwarza zagrożenie, jeśli nie bezpośrednie w tym sensie, że zajmą za chwilę Paryż, bo pewnie tak się nie stanie, no to stwarza zagrożenie pośrednie, bo desta- silna destabilizacja Ukrainy, czy włączenie części Ukrainy, no to jest tuż u naszych granic yy, yy, Tego rodzaju destabilizacja, nie mówiąc o łamaniu praw człowieka, o tym, że ludzie giną i tak dalej. Otóż tu mamy problem, bo niestety chyba nie jest tak, że, że możemy samodzielnie zdecydować o kierunku polityki Zachodu, prawda? Czy Unii Europejskiej, czy w tym wypadku jeszcze bardziej NATO, choć i Unia ma, ma coś do powiedzenia i coś do odegrania w tym konflikcie. Polska, jestem tego samego zdania co Tusk o, o tyle, że, że Polska musi grać w koncercie, prawda? Ale o tyle bym się spierał z Tuskiem, z Sikorskim, że nie musi w tym koncercie koniecznie powtarzać za tymi głównymi tenorami, prawda? Może próbować narzucić ton. Więc ta próba narzucenia tonu, na przykład zdjęcia z, z, z tego spotkania w Walii, umowy NATO-Rosja jako podstawy stosunków, prawda? Coś takiego. Na przykład presja na to, żeby przystąpić do kolejnej fazy sankcji gospodarczych, które mają swoje skutki, to bardzo wyraźnie widać, prawda? Rosja jest krajem niby potężnym, ale właściwie kolosem na glinianych nogach, jak wiemy, prawda? Jej potęga jest zarazem źródłem jej słabości. To, że tam pięćdziesiąt procent budżetu stoi na eksporcie ropy i, i, i gazu, to jest super, ale to jest też potencjalna katastrofa dla tego kraju, prawda? Czyli mówiąc skrótem, sankcje skierowane wobec takiego dziwacznego kraju i dziwacznej gospodarki mogą być i już są skuteczne. Więc Polska mogłaby i powinna w tym sensie naciskać na, i na większą presję militarną. Nie mówię wjeżdżanie czołgami, prawda, na Ukrainę, czyli bezpośredniej konfrontacji militarnej. Tego, tego, tego nie twierdzę. Natomiast przygotowanie do założenia baz na wschodniej flance, wbrew temu, że co mówi Angela Merkel i jej doradcy, jak najbardziej, prawda? Większe sankcje jak najbardziej. Więc tu y, widzę jakieś pole do oddziaływania. Ono jest ograniczone, ono jest um, trochę podminowane, niepewne, sprawa trudna, ale nie jest tak, że nic nie możemy zrobić, albo przynajmniej próbować robić w tej sprawie.
Ponieważ zgadzam się z przedmówcą, no to nie będę powtarzał tego, co, co powiedział. Natomiast podzielę się moją lekturą z wczoraj. Trafiłem na Twitterze polecony przez niejakiego Igora Jankę artykuł amerykański, jak sądzę. Niestety nie zapamiętałem autora, ale autor spodobał mi się pod tym względem, że przedstawił pewną alternatywę, przed jaką stoi Zachód. Zdaje się, że autor przede wszystkim myślał o administracji amerykańskiej.
Przedstawił, co, jak można się zachowywać w sprawie Ukrainy, jak ten obóz państw, do którego Polska należy, a nawet chwilami można odnieść wrażenie, że, że, że chciała, a na pewno powinna bardziej nadawać mu ton, przed jaką alternatywą stoi. I alternatywa jest zarysowana następująco. Albo, i to tak na ostro, że nie ma wyjść pośrednich właściwie. Pierwsza możliwość jest taka, że zaczyna się Ukrainę na serio wspierać militarnie. No, oczywiście nie czynnym udziałem wojsk NATO czy, czy, czy jakichkolwiek państw w konflikcie na wschodniej Ukrainie, ale dostarczając dane wywiadowcze, broń, wyposażenie, no wszystko to, co do prowadzenia długiej, męczącej wojny z przeważającymi siłami wroga jest potrzebne i zrobienia tego w sposób nie mniej oczywisty, jak Rosja w oczywisty sposób nie dość, że sama jeszcze już włącza się, no to prócz tego, że się sama włącza, to rzeczywiście realnie, bardzo realnie wspiera tych wszystkich terrorystów, ochotników i, i, i kogo tam popadnie. I autor mówi, to jest bardzo ryzykowna opcja, ale ona jest. A jaka jest alternatywa dla tej opcji? Otóż taka, że ponieważ Ukraina tak czy owak bez pomocy pieniędzy zachodnich nie przetrwa tej zimy i w ogóle niczego nie przetrwa, no to wywrzeć na nią presję, żeby się poddała. No, nie w takim sensie, że ma oddać swoje terytorium Noworosji, jak to nazywają, tylko że no, ma pogodzić się faktycznie z utratą. Tylko że to się nie będzie nazywało aneksja, tylko będzie się nazywało federalizacja albo jakoś inaczej, ale w każdym razie de facto panowaniu rosyjskim na wschodniej Ukrainie i Ukraina ma to przełknąć i jakoś z tym żyć, a wówczas być może na jakiś czas Kreml poniecha dalszej agresji, dalszego parcia na wschód. No i tutaj, o ile tamto wyjście autor artykułu nazwał wysoce ryzykownym, to tutaj to drugie wyjście alternatywne nazwał również bardzo ryzykownym, a no, z banalnych przyczyn, to znaczy Na Ukrainie zaczną się dziać rzeczy do tej pory tam niewidziane, a generalnie jakikolwiek rząd dokonałby takiej wolty kapitulanckiej wobec Moskwy, zostanie rozniesiony przez, umownie mówiąc, prawy sektor i, i, i tam zaczną się po, poważne niepokoje. No i również rozczarowanie Ukrainy porzuceniem jej przez Zachód, a nawet wymuszeniem takiej, takiego, takiej kapitulacji też będzie miało fatalne skutki dla sytuacji wewnętrznej oraz stosunku Ukraińców do, do, do sąsiadów z Zachodu. No a przede wszystkim, że Zachód przegra wszystko to, co wygrał po rozpadzie Związku Radzieckiego w sensie geopolitycznym. To znaczy to będzie już ewidentne powiedzenie, cokolwiek udało się Zachodowi uzyskać na skutek rozpadu Z S R R, zostało utracone i wchodzimy w nowy etap rosnącej dominacji Rosji, której apetyty nigdy nie gasną. I przed taką alternatywą stawia autor. Rzeczywiście zabrakło mi w różnych wywiadach, jakie się przeprowadza u nas, dyskusjach poświęconych także temu, ku jakiej polityce ma przejść Polska, konfrontacji z tak brutalnie zarysowanym wyborem. Ciekaw jestem także moich współdyskutantów. Dziękuję.
Ja nie jestem ekspertem od geopolityki, ale znam się na służbach specjalnych i może od tego zacznę. Więc mam do powiedzenia trzy zdania właściwie. Pierwsze zdanie to brzmi bitwa rozstrzygnięta. Drugie zdanie brzmi Koneczny, właściwie słowo to brzmi Koneczny, a trzecie słowo brzmi dywersja. I teraz pierwsze zdanie. Ukraina przegrała bitwę o wschodnią, o Donbas i o wschodnią Ukrainę, wojska ukraińskie, w momencie, kiedy stracili lotnisko w Ługańsku i w tym momencie możemy tylko mówić o tym, że armia ukraińska będzie się wycofywała po kawałku z każdego terenu, żeby nie zostać okrążona i zniweczona. I to jest brutalna prawda o tym, co dzieje się militarnie na wschodniej Ukrainie. Koneczny, przypominam Feliksa Konecznego i jego wspaniałe dzieło o wielości cywilizacji, dlatego, żebyśmy nie nakładali naszej siatki pojęciowej na sposób myślenia Rosji i jej sposób działania. Rosjanie w momencie, kiedy mówią cokolwiek i dogadują się z kimkolwiek, to znaczy, że szukają punktu słabości, że szukają momentu, w którym mogą zerwać wszystkie te uzgodnienia i zrobić to, co i tak planowali już wcześniej. Władimir Putin Nie dalej jak wczoraj wypowiedział się w sposób jasny, że jak będzie chciał, to w dwa tygodnie jego wojska znajdą się w Kijowie i o tym trzeba pamiętać. Dlaczego mówię o Feliksie Konecznym? Ponieważ pomiędzy cywilizacją turańską, którą dziś ewokuje Aleksander Dugin i która stanowi ideologiczne, i, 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 które koncepty Dugina stanowią dziś ideologiczne paliwo dla noworosyjskiego imperializmu, czyli pomiędzy tą cywilizacją turańską a nami, łacinnikami, jest tak głęboka różnica w siatce pojęciowej, w myśleniu, w wartościach, którymi się kierujemy, że nie możemy szukać możliwości dialogu, bo dialog jest niemożliwy. Możemy jedynie rozmawiać z pozycji siły lub sprytu. I to jest generalna uwaga do analizowania sytuacji, która, która dzieje się za naszą wschodnią granicą. I wreszcie trzecia uwaga. Otóż znając prawidła działań rosyjskich służb specjalnych, które są nierozłącznie powiązane z kompleksem militarnym i siłowym, można zauważyć pewną prawidłowość w prowadzeniu tych działań, a mianowicie na początku następuje ofensywa agentury, szczególnie agentury wpływu, z czym mamy do czynienia w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat w sposób nieprzerwany. Przypomnę, że po dziewięćdziesiątym trzecim roku, czyli po tym jak wojska rosyjskie, radzieckie wycofały się z Polski, specjaliści szacują, że pozostawi, pozostawili Rosjanie w Polsce szesnaście tysięcy szpiegów i agentów.
Co najmniej.
I, tego, i ta liczba jedynie rośnie, a nie maleje. Ci ludzie są osadzani w coraz wyższych piętrach władzy, co zresztą widzimy. Więc po ofensywie agentury wpływu następuje następny etap, którym jest po prostu dywersja. Brutalna, bezwzględna dywersja. A więc dziś władze państwa, naszego państwa, powinny spodziewać się coraz silniejszej akcji dywersyjnej. A z czym kojarzy się dywersja, to, to wszyscy nawet z lekcji historii wiemy, to nie będzie żaden atak na radiostację gliwicką czy tego typu rzeczy, ale to będą kolejne działania piątej kolumny usytuowanej wewnątrz Polski. To będą kolejne wzniecanie, wzniecania niepokojów. Być może będzie to te, także próba prowokowania kryterium ulicznego, które będzie miało na celu natychmiastowe rozliczenie się z obecnym obozem władzy. Tak musimy niestety bardzo ostrożnie spoglądać na rozwój wydarzeń i mieć w, w pamięci to, że Rosjanie nigdy nie odstępują od y, takiej strategii działań, przynajmniej przez ostatnie kilkadziesiąt lat. Najpierw y, agentura wpływu, potem dywersja, a potem już korpus pokojowy, który wchodzi, żeby zaprowadzić porządek na y, schaotyzowanym, zanarchizowanym terenie. I, I to będzie następowało z ulgą naszych sojuszników oczywiście, bo będziemy znowu chorym człowiekiem Europy, co sprowokuje Moskwę.
No właśnie, bo ten obraz, który przedstawiliście, nie jest optymistyczny, jest raczej pesymistyczny, ale powiedzcie, jak w tym świetle widzicie zmiany w Unii Europejskiej, a szczególnie, bo jakoś tak miękko będziemy przechodzić też do spraw Polski, a mianowicie jak zmiany i rola Tuska jako przewodniczącego Rady Europy, czy to wpłynie jakoś, proszę? Rady Europejskiej, przepraszam. Czy to mo- może mieć jakiś wpływ na postępowanie Zachodu, czy to nie będzie miało żadnego wpływu, jeżeli chodzi o Ukrainę oczywiście. I drugie pytanie związane z premierem, mianowicie czy jego przejście do Brukseli, co spowoduje, jeżeli chodzi o politykę krajową, bo wydaje się, że wczoraj, jeszcze przedwczoraj mówiło się, że pani marszałek Kopacz już jest premierem, dzisiaj wydaje się, że jest daleko od tego premierostwa. I czy, czy będzie miało, miało to jakiś wpływ na politykę polską, a szczególnie pytanie, czy będą wcześniejsze wybory, czy ich nie będzie, bo mówi się tu o dwóch datach, a mianowicie jeszcze o tym roku, czyli gdzieś wybory w czasie wyborów samorządowych, czy też na wiosnę razem z wyborem nowego lub starego prezydenta. Proszę bardzo.
Więc co do pierwszego pytania, ja mam właściwie jedno zdanie znowu i nie będę go nawet rozbudowywał. Otóż niespodziewany, spodziewany awans Donalda Tuska skomentuję w ten sposób. Oj, daleko zaszedł nasz kieszonkowy Stanisław August, oj, daleko. Tylko oblubieńca jakby mniej ładny. To a propos naszego awansu. Natomiast jeżeli chodzi o ten spektakl z wyborem premiera, proszę nie dać się wciągnąć w kolejny P R-owy spektakl Platformy, która chce zająć sobą znowu całą naszą uwagę. Będziemy mieli przez najbliższy czas wielki spektakl pod tytułem Wybieramy najlepszego premiera dla Polski, oczywiście spośród kandydatów przedstawionych przez Platformę i wszyscy się będą tym zajmować. I będzie to podobny spektakl jak prawybory prezydenckie, w których wiadomo było, że faworyt Wojskowych Służb Informacyjnych zwycięży, no ale startował naprzeciwko niego pan Radosław Sikorka, zwany też Sikorskim. Więc y, proszę na to uważać, proszę nie dać się wtłaczać w te schematy, bo ciągle y, y, jesteśmy wodzeni za nos i tym samym ciągle Platforma ratuje się przed brzytwą.
E, tak, ta, ta, nasz człowiek z Warszawy, tak? Tak to, tak to, nasz, nie, nasz człowiek w Warszawie, tak to brzmiało. To już parę ładnych lat temu. Już teraz... Y, y, nawet się zdziwiłem, jak to w T V N-ie przypomnieli, że tak Putin powiedział kiedyś o Tusku.
Wspaniale.
W T V N-ie, powtarzam. E, tak.
I prawdę powiedział.
A nie, Tusk o Putinie też?
E, e, <laughs> ale, ale to było takie anegdotyczne. E, na, natomiast tak, e, znaczy coś już, e, znaczy nie, nie, nie damy rady się nie wciągnąć, obawiam, wbrew radzie e, Witka, dlatego że um, znaczy coś się już wyjaśniło, bo jeszcze parę dni temu ludzie opowiadali, e, znaczy ludzie, ci tam w telewizorach tam różni tacy, a że to może będzie y, ten y, konstruktywne wotum nieufności, bo to pozwoli y, y, szybko posadzić nowego premiera y, na jednym posiedzeniu, w jednym głosowaniu y, i bez udziału pana prezydenta. No ale już od, od wczoraj, co najmniej, od wczoraj, ja wiem od wczoraj, bo zadałem sobie trochę bólu i oglądałem taki program y, muzyczno,
Tomasz Lis na żywo.
y, y, wokalno, wo, wokalny taki, tam najpierw śpiewali, a potem rozmawiali. Y, I jak odśpiewali te sto lat, to potem tam był, był pozór przeprowadzania rozmowy.
Międzynarodówkę mogli zaśpiewać.
Mogli też, albo coś innego. W każdym razie parę pytań, parę pytań, głównie były to pytania o to, o tym, czy Donald wie, jak, bezpieczy, jak zabezpieczyć Polskę przed recydywą kaczyzmu. To było główne zmartwienie prowadzącego, ale zdarzyły się też pytania takie, znaczy nie, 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 no chyba nawet sam z siebie Tusk powiedział, że on się poda do dymisji. Nie będzie żadnego konstruktywnego wotum nieufności, Donald Tusk się poda do dymisji, a wtedy ten, jak mu tam,
Bronisław Komorowski.
o, Bronisław Komorowski yy, będzie miał dwa tygodnie i on przez te dwa tygodnie coś wykombinuje i, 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 i wy, wytypuje kandydata, a Sejm wtedy zagłosuje. No takie, tak, te, tak te procedury wyglądają.
Może jeszcze lewatywa być po drodze.
E, to już we własnym zakresie pan prezydent sobie jak będzie chciał szybciej niż dwa tygodnie. E, natomiast e, znaczy wiemy, jak to się odbędzie i wiemy, że Donald Tusk jednej rzeczy postanowił nie robić. Postanowił nie drażnić prezydenta Komorowskiego i wojskowych służb informacyjnych, jeśli chodzi o procedurę wymyślania nowego premiera. Co do reszty też trochę abdykuję, nie, nie, tam kopać, nie kopać, w ogóle na ten temat nie, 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 nie czuję się w stanie wypowiedzieć, ale jeszcze chyba na początku było pytanie Adama i króciutko się do niego odniosę.
Kwestie Ukrainy.
Co, co, co ten Tusk może? Otóż
I czy coś może?
nie no, tam już o tych kompetencjach tego szefa Rady Europejskiej tośmy się już nasłuchali, naczytali. No, no może, coś teoretycznie może, gdyby nie to, że nawet nie może tego, co może. To znaczy już samo ułożenie agendy szczytu, gdyby usiłował to zrobić sam, nie dzwoniąc do Angeli, nie dzwoniąc do tego, jak mu tam,
François.
Cameron.
François, ten kochanek na motorze, François i, i jeszcze, i myślę, że do, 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 do Davida też musiałby jednak zadzwonić, bo David go bardzo tam umocnił na, na finiszu. No ale okej, może wymyślać, może wymyślać ten porządek, yy, po, porządek yy, dzienny, jak już ustali go z tymi, którzy go wymyślą. E, przy czym jedno chciałem zauważyć, że strasznie trudno przewidywać, co Donald Tusk będzie w stanie y, zrobić w sprawie Ukrainy, jeśli on obejmie urząd od pierwszego grudnia. Na mój gust to pierwszego grudnia z Ukrainy zostanie to, o czym mówił minister Sienkiewicz w rozmowie na zupełnie inny temat. I być może Donaldowi Tuskowi przyjdzie w udziale zrobić coś, do, do czego być może został wytypowany. Bo będzie bardzo przykra rzecz do zrobienia. To jest ten drugi człon alternatywy, o której mówiłem wcześniej. Znaczy ktoś będzie musiał w pewnym momencie Ukraińcom powiedzieć, żeby się pogodzili z tym, co się stało i ratowali, co się da, a głównie zachodnią Ukrainę.
Do brudnej roboty sobie
I być może w imieniu Unii Europejskiej będzie im to opowiadał właśnie przewodniczący Donald. I, i być może taka rola mu przypadnie, ale tu już trochę się wyzłośliwiam. Ja tylko stwierdzam, że szalenie trudno jest powiedzieć, co będzie mógł zrobić ktoś, kto obejmie władzę za kwartał. No, władzę, urząd. Dzięki.
Zaczynając od pytania, czy wybór Donalda Tuska na to stanowisko coś zmienia w naszej pozycji polskiej w Europie, w Unii i czy wzmacnia opcję bardziej zdecydowanych działań wobec Rosji. Wydaje mi się, proszę Państwa, że w niewielkim tylko stopniu bardzo. No, tutaj parę złudzeń ujawniło się w ostatnich dniach. Słyszałem takie komentarze w pierwszych godzinach, że Tusk został wybrany na, będzie, będzie zwierzchnikiem Rady Europejskiej, jakieś takie rzeczy, będzie miał wielką władzę. No to są kompletne baniorki, nic takiego nie będzie. Ja uważam, że ta rola, jaką pełnił jego poprzednik, była mniej więcej rolą przypisaną w traktacie. No to tak mniej więcej wygląda, że rzeczywiście trzeba zadzwonić i do Angeli, i do François na skuterze, proszę Państwa, François popływa, nie na motorze.
A, przepraszam, na skuterze.
Nocą i rankiem następnym wraca. Yy, więc trzeba dzwonić do wszystkich, to wszystko uzgadniać i yy, musiałby Donald Tusk być wybitniejszą osobowością, mieć większą, większą charyzmę yy, znacznie, żeby wykroczyć poza te ramy. Generalnie to jest coś na kształt takiego notariusza, który to uzgadnia pomiędzy, prowadzi obrady, udziela głosu i tyle. Ale wcześniej to dogaduje jednak z, z Angelą, z François i z panem jeszcze pomniejszymi. Naturalnie jest tak, że polski punkt widzenia jest inny troszkę, wydaje mi się rozsądniejszy, mądrzejszy punkt widzenia na Rosję niż punkt widzenia francuski czy, czy niemiecki niestety, w szczególności niemiecki nas zawodzi, prawda? Więc jak, jako ten przewodniczący zawsze Tusk może powiedzieć, no ale tak naprawdę Rosja różni się od reszty Europy koniecznie, tak?
Tak.
Powie.
Może tak, zrobić korepetycję.
Albo powie, albo im zrobi odbitkę z Dugina i, i powie, przeczytajcie sobie, co Aleksander Dugin głosi, bo tak, bo to mniej więcej głosi Putin też, prawda? To jest ta podstawa dla, dla Putina, więc jakaś forma korepetycji, prawda, z, z rzeczywistego, rzeczywistej różnicy cywilizacji rosyjskiej, postsowiecko, postprawosławnej, no nie wiem jak to nazwać, ale na pewno te czynniki można tak nazwać, euroazjatyckiej, ale te czynniki oba na pewno działają, prawda, i postsowietyzm, i, i wpływ prawosławia, oba działają źle, bez, bez dwóch zdań.
Euroazjatyckiej.
Więc tyle może, ale to jest naprawdę bardzo mało. Więc nie spodziewałbym się radykalnej, z powodu nominacji Tuska, nie spodziewałbym się radykalnej zmiany polityki Unii i w ogóle i, i, w, i szerzej polityki Zachodu w stosunku do, do Ukrainy.